Take control.
Hej, z tej strony kubas1129, witam Was w krótkim materiale, update'cie gry Constellarium, a raczej projektu, który kiedyś zapowiedziałem i właśnie teraz chciałem pokazać, jak idą postępy nad pracą z nim. To jest też jeden z tych projektów, w których tym, czym się kieruję, to raczej bardziej chęć odkrycia tutaj jak najbardziej Unity 3D jako silnika, edytora. <clears throat> I zobaczymy, czy uda mi się to skończyć i wypuścić jako wersję grywalną. Póki co postępy i tak są już dosyć spore, ponieważ pracuję nad tą grą już chyba coś koło miesiąca, może mniej, pewnie mniej, sumując te wszystkie dni, w których siedziałem nad tym projektem. No i teraz przekonamy się, jak on tu wygląda. Ja sobie tylko ustawię tutaj wszystkie opcje i klikamy play. To jest wersja V1.07. Wita nas główny ekran. Póki co jeszcze nie ma oczywiście loga. No, w głównym ekranie mamy u góry urydium wskaźnik. Urydium jest głównym surowcem w naszej grze. I ten wskaźnik oczywiście w miarę postępu w trakcie gry będzie tutaj przybierał jakieś wartości, tak żebyśmy od razu po wejściu do gry, żebyśmy wiedzieli, ile mamy tego wskaźnika i czy zaczynać nową na przykład grę, czy nie. Zastanawiałem się też tutaj nad dodaniem może czegoś takiego jak poziomy, czy tam stopnie jako dla gracza, żeby się tutaj wyświetlały na przykład, że gracz jest tam ma drugi czy trzeci poziom w grze. <clears throat> Ale jeszcze na razie tego nie wprowadziłem i nie wiem, czy będę wprowadzał. Tutaj też możecie pisać, co o tym myślicie. Póki co działają tylko na razie przyciski nowa gra i wyjście, ponieważ opcje i kontynuuj będą dopiero dodawane. Ja potrzebuję trochę czasu na po prostu złożenie tutaj tego wszystkiego, żeby miało jakiś wygląd. Klikniemy sobie nową grę. Wita nas w zasadzie dosyć znany tutaj, znana planeta, która już była na początku w pierwszej części, gdy mówiłem o tym projekcie, oraz tło nieba.
Na pewno zmianie uległo tutaj GUI czy tam HUD. Jak widzimy, na dole mamy cały panel teraz, nie jest on tutaj gdzieś z boku, tylko jest na samym dole. Mamy tutaj odpowiednio przyciski Tura, Start i Tech oraz pauzę, a na górze mamy taki roboczy panel, który informuje nas, jest nim właśnie log i informuje nas o tym, co się dzieje z kursorem, jak się zmienia jego zawartość. Potrzebowałem to, gdy testowałem grę i teraz też się przydaje i możliwe, że zostanie to, tylko tutaj zmienimy jakoś to, co jest wyświetlane. Natomiast obok jest add P i add U, to są powiedzmy takie nieduże cheaty, które umożliwiają mi dosyć szybko sprawdzenie, czy dany przycisk, dana funkcja działa poprzez dodanie sobie właśnie urydium, U, tu jest urydium i P, czyli populacji. Ogólnie mamy te trzy wskaźniki: populacja, flota i urydium. Na dole jeszcze mamy obok tego wszystkiego wskaźnik, którą mamy turę. Turę kończymy przyciskiem tutaj tura. Statystyki jako panel jeszcze nie są dostępne, ale jest już dostępny panel technologii, które możemy rozwijać. Technologie kupujemy właśnie za urydium i te technologie odpowiednio dzielą się na trzy kategorie populacji, ogólnie technologii i nauki. I jak widzimy, każda z nich tutaj ma cztery do wyboru okienka. No i tutaj odpowiednio mamy napisane, co dostajemy w zamian. <clears throat> Jak widzimy, na przykład w nauce za młot diamentowy, który kosztuje sporo, dostajemy 500 urydium za turę dodatkowo jakby, oprócz tego, co normalnie tutaj zarabiamy. Wyjdźmy z tego panelu technologii. Jak widzimy, mamy naszą planetę. Gdy na nią najadę, otwiera się nam tutaj nasz panel u góry, w prawym rogu. I w tym panelu mamy nazwę planety, typ planety, wymagania, jakie trzeba spełnić, aby tą planetę skolonizować, oraz właśnie trzy wskaźniki: populacja, flota i urydium. One są tutaj wyświetlane jako takie kwadraty nawiasowe, nawiasy kwadratowe i ustalają nam, ile danej rzeczy, powiedzmy, jeszcze nie wiem, czy będzie to procentowo, czy jak, jest na naszej planecie. Czyli, no zresztą wejdziemy tutaj sobie, klikając na planetę lewym przyciskiem myszy, Wchodzimy do naszej planety, panelu planety i tutaj właśnie mamy. Jak pamiętamy, Govini jest najprostszą planetą, więc ma do dostępu do... Możemy zakupić w niej dokładnie tylko jedną kopalnię i jedno miasto jakieś, które jest tutaj. I obok tego mamy, ile kosztuje, jaki jest zysk. Mamy krótki opis planety, czy ją skolonizowano, czy zeksplorowano. Tutaj na pewno, jeśli chodzi o eksplorację, to będę dawał jakieś pewne dodatki, że na przykład gdybyśmy tam jakiś procent czegoś będzie się równał czemuś, to wtedy będziemy mieć szansę na przykład znalezienia jakichś jednostek dodatkowych urydium lub coś w tym stylu, które nam wynagrodzą koszt eksploracji całej planety. Jak widzimy, mamy tutaj też pokazane, czy mamy zbudowane te miasta. Teraz gdy kliknę na jedno to wpisuję, że brak środków lub właśnie nie skolonizowano. Wracamy sobie do głównego panelu, bo w zasadzie to chciałem Wam pokazać. Oczywiście poruszanie się jest potem albo strzałkami, ale dodałem też również poruszanie się prawym przyciskiem myszy, czyli klikamy i przeciągamy nasz kursor. I w ten sposób możemy właśnie się poruszać. Turę kończymy klikając tura lub spacja. Mamy taką chwilową animację, nie możemy się poruszać i dopiero po chwili tura się zmieni na turę 1. I teraz, jak widzimy, gdybyśmy mieli kupione na przykład tutaj, dodajmy sobie trochę urydium, kupmy sobie, skolonizujmy sobie Govini. W tej chwili po skolonizowaniu, skolonizowano zmieniło się na tak, sam przycisk jest już nieaktywny. Teraz gdy kupię sobie tutaj na przykład, potrzebuję jednej populacji, aby kupić sobie kopalnię. Po kupieniu kopalni tutaj znów kopalnia już jest nieaktywna, ponieważ widzimy, zbudowano nam kopalnię i mamy teraz 50 produkcji urydium na turę. A więc gdy teraz ja kliknę tura i poczekam chwilę, zwiększyło się nam urydium o 50 dokładnie. Jeszcze raz, zobaczmy to. 5850 na 5900. I o tyle się nam właśnie zmniejsza. Dodałem jeszcze możliwość przybliżania i oddalania od tutaj od mapy, więc możemy sobie tutaj regulować to. No i w zasadzie z wszystkich rzeczy to chyba tyle. Klikamy menu.
No i wyjście, chyba tak. Dzięki za oglądnięcie tego krótkiego odcinka. Zapraszam do komentowania, pisania, co myślicie o tej grze, czy się Wam podoba, czy coś z nią dalej robić. Tak jak mówiłem, będę chciał jeszcze, <clears throat> aby ta gra była dostępna na telefony lub no, na powiedzmy oprogramowanie Android, tak żeby można było też właśnie na telefonie sobie w nią zagrać bez problemu. Już jedną wersję tutaj testowałem na telefonie. Da się grać. No i nie ma żadnych takich wielkich przycinań sprzętu, czy nie jest to jakoś gra ramożerna jeszcze póki co. Więc myślę, że będzie w tę stronę też to szło. Dzięki jeszcze raz za oglądnięcie i do zobaczenia w następnym odcinku pewnie poradników. Trzymajcie się, cześć.